Sobotni poranek na budowie. Witamy wszystkich widzów, panowie.
Witamy.
Siema.
<laughs> Farelka włączona. Nie ma to tamto. Plan mamy taki zbójnicki. Ponieważ nie ma tu żadnych płatwi, ani nie ma belki kalenicowej, chcemy wszystkie komplety krokwi sklepać jak wiązary na dole. Później sobie dźwigiem je wrzucimy. Czy to zrobimy? Nie wiem. To co o tym sądzisz, Walden?
Myślę, że damy radę, bo...
Tak?
Tak.
Jak damy radę, to jak tak mówisz, to myślę, że się uda w 100%.
Podniosłeś mnie na duchu, szefie.
No. Walden, świeża krew w ekipie, także pełen optymizmu. Ryszard aplikuje, tak chce dołączyć, ale
Inwestora.
<laughs>
Tak dobra brygada jest, że nawet inwestorzy z nami robią.
Pan Rysiek, inwestor, mówi, że kurczę, no dołączyłby, ale nie wie, co będzie robił z taką kasą, bo tyle idzie tutaj zarobić, że mówi, że lepiej nie, woli żyć skromnie. Nie, Rysiek?
Palma odbije, tak?
<laughs> Także grzejemy się chwilę i działamy. Lekkiego babola zrobiliśmy, bo sobie wrzuciliśmy te drzewo na górę krokwie, a teraz będziemy klepać je na dole. Dobrze, że mamy z tamtego budynku na dole. Zrobimy je pierwsze tutaj na placu, a te sobie zrzucimy z dźwigiem i też je zrobimy na dole, bo tam nie ma jak u góry. Widzimy się później. Zenek na tapecie w radyjku. <laughs> A my setniemy. Chcemy zrobić ala wiązarki na ziemi z biciętką, oprzeć o mur, dźwigiem na górę. Krokwa 10 centów. No też nie pamiętam, kiedy robiłem takie przekroje. 10 na 22. No jest normalnie jakieś architektoniczne, kurwa, pierdolnięcie w łeb. No nie robi się, kurwa, tak.
Kto im dał takie przyzwolenie, żeby takie kurde przekroje stosować?
Walden!
Dawaj, Walden. Ostatnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jakiś numer do mnie napisał, hej, mam meble na zbyciu.
Za darmo?
Hej, mam meble na zbyciu. Chuj wie, o co chodzi. Ale?
Tutaj długie.
I połowa skręcone. Skręcamy te ala wiązarki na ziemi, bo są kurde, niewygoda by była na tych belkach stropowych tam kurczę blatować sobie pod rusztowanie. Składamy je w ten sposób. Dźwigiem będą podane na górę. Zostało nam, jest sobota, godzina 13, zostało nam ile?
6 sztuk.
6 sztuk? 5 sztuk.
To składamy.
Lecimy, chłopaki. Szablonik leży na ziemi, dlatego to już jest idealnie wymierzony tak do tego, co mamy w projekcie i do tego, co obmierzyliśmy sobie od murów. Także nic tutaj nas nie może zaskoczyć. Ja, Rysiu, mam! Górą idzie kalenicka, taka żeby nam się nie rozjechało w trakcie transportu na górę. Nie ma tego w projekcie, ale wolę to zabezpieczyć w ten sposób, żeby kurde się nie rozjechało.
Od razu obcinamy na gotowo. Waldo ten szpaksy. Szpaksy tutaj w Kalenice tak samo. 32. Bardzo dobrze, Waldek. I nie ma prawa nam się to rozjechać teraz. Z jednej strony tylko tą deskę dajemy, z drugiej pają licho. Mamy chłopy. Trochę narzućmy, żeby nam się tam zmieściło. Dobra. 3, 4. I wiązar hop, siu. Wy macie, ja z Robercikiem narzucam. Jeszcze? Jeszcze? Jest. Mamy to, kolejny komplecik. Jeszcze 4. Te kroksy to jak niektóre koszówki w niektórych domach. Nie wiem co za kurwa, jak to się mówi, nadgorliwy służbista, architekt to projektował. Dom Jersiek czy masz? Jest? No jak masz, to dobrze. U mnie też siedzi, dół się liczy. Znaczy dół w tym wypadku, bo tu idzie murłata. Nie ma tam żadnego zamka. Jest obcinane na równo z murłatą, będzie styropian wychodził. I w ten sposób to będzie wyglądała ta konstrukcja tego budynku. Tak teraz się robi. Nie wiem kto to. Bez żadnych okapów, takie gówno to wszystko.
Rura ogień. Bardzo dobra robota. I w górę serco. Czekaj, może narzućmy tam, kurwa. Tam to, nie, tam, tu, tu, a tam, tam, bo znowu się wypierdoli, a tam jest coraz dalej. Jeszcze? Rysiek, ty tam zrzuć już. O! Tam zleci, kurwa.
Kawałek możemy, będzie łatwiej. Przyjdziemy.
Idziemy, chuj. 3, 4. Czekaj, Walden, bo tu spadnie zaraz. Dobra. Znowu. 3, 4. No, 3, 4. Siedzi. Dobra.
Panowie, taki czas. 3 minuty 5 sekund.
Pizza.
Wszystko. Łącznie z wyniesieniem belek.
Nadalibyśmy się. Tak?
Piąte jest w świecie.
Co sądzisz o tym wykonaniu tego przed chwilą wiązarka?
Za szybko.
Jak na pit stopie w Formule 1.
Też tak sądzę. Tak.
3 minuty 5 sekund.
Spierdzielamy. Sobotunia. Mamy nacięte komplety na cały ten budynek i nawet jeden zdążyliśmy sobie naciąć na ten. W poniedziałek nas tu nie ma. Będziemy na innej budowie. Ale tutaj już to musi nabrać mocy urzędowej i czekać na nasz przyjazd. Nie ma zmiłuj. Ma być zrobione, będzie zrobione, ale wszystko w swoim czasie. Drzewo posprzątane, szablon na dole leży. Te krokiewki, winkiel ten. Czekaj, bo to w środku jeszcze było coś. Jest, wzięte, dobra. Weź to. Chodźcie, przerzucimy może jeszcze te krokiewki, żeby nie leżały na ziemi, chociaż na jakichś podkładkach damy i...
O tych mówisz?
No. No wiesz, zawsze kurwa inaczej wygląda jak to.
No to chodź tam przyjdziemy.
Dobra, trzymajcie się wszyscy, widzimy się w poniedziałek.